Reprezentacja Polski przegrywa ze Szkocją jeden do dwóch i spada z dywizji A Ligi Narodów. Ze mną są kibice reprezentacji Polski, którzy nie zawodzą. A czy zawodzi nasza kadra?
Na to wygląda, na to wygląda. To wziąłem córkę po raz pierwszy na, na mecz dzisiaj, no i, no i było fajnie do pewnego momentu, ale, ale skończyło się jak się skończyło, także niestety marzenia e, przepadły i spadamy.
Jak podobał ci się ten pierwszy mecz na Stadionie Narodowym?
Był fajny bardzo.
Mimo tego, że przegraliśmy?
Szczerze mówiąc, przyzwyczailiśmy się, że ostatnie te mecze po prostu są raczej na przegranej pozycji niż na wygranej. Dlatego też z takim podejściem tutaj przyszliśmy, że miłym zaskoczeniem będzie, jeżeli wygramy, ale raczej nastawialiśmy się na porażkę.
Straszna katastrofa. Ja myślę, że już zmiany powinny być zrobione po meczu z Portugalią.
Aż tak, czyli w trakcie zgrupowania między meczami trochę mało czasu na zmiany.
Jest mało czasu, ale ja nie wiem, no tak naprawdę patrząc na obronę, to my jej w ogóle nie mamy. Tej lewej strony nie ma wcale.
Spadamy z dywizji A, przegrywamy ze Szkocją. Ostatnie mecze reprezentacji Polski są bardzo słabe. Co czują kibice?
No wiadomo, jesteśmy trochę zawiedzeni. Jesteśmy zawiedzeni, bo myśleliśmy, że będą troszkę inne zmiany, że ten mecz ułoży się inaczej, szczególnie no, w tej drugiej połowie. No ale cóż, no, muszą panowie wszystko przemyśleć. Jeszcze raz y, po prostu wyjść z jakąś koncepcją konkretną.
Czyli nie było tej koncepcji widać dzisiaj u selekcjonera Michała Probierza?
Ogólnie było widać ogrom emocji, ale bardziej tych negatywnych niż pozytywnych. Generalnie chaos. <laughs> Ale
No to jest, to jest dobre słowo, które podsumowuje szczególnie naszą grę w defensywie.
dokładnie tak.
I czy pod wodzą selekcjonera Michała Probierza ma to sens?
Zmiana, pewnie będzie zmiana, coś myślimy.
Na sto procent, na bank. Ostatniego mecz.
Ostatni mecz Michała Probierza?
Na bank.
A ma pan jakiegoś kandydata, kto mógłby zastąpić Probierza?
No to obrony w ogóle nie ma, niestety. Gramy ofensywną piłkę, ale nie, nie ma obrony w ogóle. No tyle goli, nie wiem, nie wiem, czy jakikolwiek selekcjoner tyle bramek puścił. Trzeba by było to sprawdzić, naprawdę, bo bramek bardzo dużo puszczamy, niestety.
Szczerze? Zmiana.
No tutaj jak rozmawiam z kibicami, coraz więcej jest takich głosów, ale to kto za selekcjonera Michała Probierza?
Na chwilę obecną nie wiem, czy ktoś jest w Polsce, kto by mógł go zastąpić.
A był jakiś w ogóle piłkarz, który podobał ci się w tym meczu w reprezentacji Polski?
Jedynie co mi się podobało, to obrony Łukasza Skorupskiego. I też
Brawo, brawo. Przybijamy pionę, bo mi też jedynym piłkarzem, który się podobał, był Łukasz Skorupski, może Nikola Zalewski momentami, ale generalnie Łukasz Skorupski, jeżeli mamy kogoś wyróżnić. A pan co czuje po tym meczu? Bo tak... Yy...
Ogólnie dobrze, dobrze.
Dobrze?
Zadowolony jestem. Pomimo przegranej jednak zadowolony jestem.
Tak? A z czego jest pan zadowolony?
Sporo młodych piłkarzy i o, i o to chodzi.
Aha, czyli widzi...
Więcej młodych. No.
Czyli uważa pan, że ta droga, którą podąża selekcjoner Michał Probierz, jest dobra?
Młodych, szukać, szukać młodych, no. Bo piłkarzy mamy dobrych ogólnie. No, a że przegraliśmy, no to jest piłka.
A czego zabrakło?
Właśnie tej koncepcji. No.
Czyli nie wystarczy stawianie na młodych, tylko jeszcze trzeba mieć jakiś plan na mecz.
Ogranie, ogranie. No, żeby się lepiej się zgrywali, no, no trudno się mówi. Ale jestem za, i tak zadowolony.
Okej. A uważasz, że z Robertem Lewandowskim byłoby lepiej na boisku?
No możliwe, żeby Robert Lewandowski coś tam zaradził.
Trudno powiedzieć.
Byłoby fajnie, gdyby strzelił gola, ale ja na pewno za dziesięć lat wejdę do reprezentacji Polski i będę mistrzem świata.
Czyli jest nadzieja dla reprezentacji Polski. Mamy, mamy taką deklarację, że jeżeli to się spełni, to wyciągniemy ten materiał i sprawdzimy. Bardzo wam dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego.